Jak mąż zajmował się domem. Był sobie raz mąż, który wiecznie miał pretensje do żony o to, że nie dość dobrze zajmowała się domem. Któregoś wieczoru wrócił z sianokosu w wyjątkowo złym humorze. Już z daleka słychać było jego wrzaski, od których szyby trzęsły się w oknach. Nie złość się tak, mój drogi, uspokajała go żona. Jeśli chcesz, jutro zamienimy się pracą. Ja pójdę z kosiarzami, a ty zajmiesz się domem. Gospodarzowi bardzo się spodobał pomysł żony. Wczesnym rankiem żona zarzuciła kosę na plecy i poszła kosić łąkę. Tymczasem mąż postanowił najpierw ubić masło, ale gdy się do tego zabrał, zachciało mu się pić. Zszedł więc do piwnicy, żeby sobie nalać piwa z beczki. Kiedy był tam zajęty, usłyszał nagle, że do izby weszła świnia. Nie wypuszczając z ręki czopa, czym prędzej pobiegł po schodach na górę, żeby wypędzić świnię, zanim zdąży narobić szkód. Zobaczywszy, że zwierzę przewróciło maselnicę i mlaszcząc językiem wylizuje śmietanę, która rozlała się po podłodze, rozgniewał się tak bardzo, że zapomniał o beczce z piwem. Rzucił się w pogoń za świnią, jakby to była sprawa życia lub śmierci. Kiedy w końcu ją dogonił, kopnął ją z taką złością, że natychmiast padła martwa. Gdy zdał sobie sprawę z tego, że wciąż trzyma w ręce czop od beczki z piwem, czym prędzej pobiegł z powrotem do piwnicy. Okazało się jednak, że w beczce nie ma już ani jednej kropli piwa. Ochłonąwszy nieco, wrócił do mleczarni, napełnił maselnicę śmietaną i zaczął ją ubijać, bo potrzebował masła do obiadu. Gdy ubijał śmietanę, przypomniało mu się nagle, że jeszcze nie wyprowadził krowy, ani jej nie nakarmił i nie napoił, chociaż było już południe. Po namyśle doszedł do wniosku, że nie opłaca mu się już wyprowadzać krowy na pastwisko. Dam jej się paść na dachu, pomyślał. Torfowy dach ich chaty porastała bujna, soczyście zielona trawa, a ponieważ dom leżał na stromym wzgórzu, gospodarz uznał, że wystarczy położyć na dachu deskę, a krowa bez trudu wdrapie się po niej na sam szczyt. Tym razem nie zamierzał jednak wypuszczać z rąk maselnicy, tym bardziej, że jego najmłodsze dziecko właśnie nauczyło się raczkować i mogło niechcący przewrócić naczynie. Gospodarz zarzucił maselnicę na plecy, ale wtedy przypomniał sobie, że zanim wyprowadzi krowę na dach, powinien dać jej pić. Wziął więc do ręki wiadro i poszedł do studni, lecz kiedy się nachylił, żeby zaczerpnąć wody, śmietana wylała mu się za koszulę. Zbliżała się pora obiadu, a masło wciąż nie było gotowe. Gospodarz postanowił, że najpierw ugotuje kaszę i zawiesił kociołek z wodą nad paleniskiem. Gdy to zrobił, przyszło mu nagle do głowy, że krowa może przecież spaść z dachu i złamać sobie nogę albo co gorsza, skręcić kark.
Wszedł więc na dach, żeby ją powiązać. Jeden koniec sznura zawiązał dookoła szyi krowy, a drugi spuścił przez komin i owinął go sobie wokół uda. W tym czasie woda w kociołku zagotowała się, więc gospodarz energicznie zaczął mieszać kaszę. Kiedy to robił, krowa rzeczywiście spadła z dachu, wciągając go do komina. Mężczyzna utknął w nim na dobre, a krowa zawisła tymczasem na linie gdzieś między niebem a ziemią. Po dniu ciężkiej pracy żona nie mogła się doczekać, kiedy mąż zawoła ją do domu na obiad. Czas mijał, a gospodarza jak nie było, tak nie było. W końcu kobieta doszła do wniosku, że dość już się naczekała i wróciła do domu. Widząc zwisającą z dachu ledwie żywą krowę, podbiegła do niej czym prędzej przecięła sznur kosą. W tej samej chwili gospodarz wypadł z komina i kiedy jego żona weszła do izby, stał na głowie z garnku z kaszą. Koniec.